W Śląskim Ogrodzie Zoologicznym otwarto nowy obiekt dla panter śnieżnych. Inwestycja została sfinansowana ze środków pierwszej edycji Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego.
Dzisiaj otwieramy wolierę dla panter śnieżnych, czyli takiego gatunku, który jest krytycznie zagrożony, czyli zostały tak naprawdę pojedyncze, prawie można by było powiedzieć, osobniki na terenie tutaj u nas w Śląskim Ogrodzie Zoologicznym, bo mamy je tylko dwie. Poprawiamy znacznie ich bytność, bo poprzednia woliera to było zaledwie 100 metrów kwadratowych. Dzisiaj oddajemy 1600 metrów kwadratowych. Wartość tej inwestycji to prawie 1 200 000 złotych. No i cieszymy się z tego, że nasi mieszkańcy Śląska będą mogli oglądać już te zagrożone gatunki w dużo lepszych warunkach, a nasze koty, przepiękne koty, no będą mogły się lepiej rozwijać, lepiej sobie tutaj mieszkać, no i przede wszystkim będą miały duże, lepsze warunki do tego, żeby no dalej być i też cieszyć oko naszych mieszkańców.
Proszę Państwa, ta woliera, tak jak już Pani Marszałek wspomniała, ona ma łącznie 1600 metrów kwadratowych. Składa się z trzech wybiegów. Dwa wybiegi są to wybiegi ekspozycyjne. Jeden wybieg jest najmniejszym wybiegiem. Jest to wybieg przeznaczony do samicy, ewentualnie z młodymi. Jest on najmniej widoczny, ale specjalnie jest tak wybudowany z tego względu, żeby w tym okresie tej ciąży ona miała spokój i aby nasi goście zwiedzający jej nie przeszkadzali. Zamieszkają w tym kompleksie, w tym budynku dwie nowe pantery. Myśmy już rozmawiali z koordynatorem, już mam deklarację koordynatora danego gatunku, że dostaniemy dwa nowe osobniki, które będzie można rozmnażać. Nie wiem, kiedy to nastąpi, natomiast deklaracja, jak już powiedziałem, deklarację mamy i w najbliższej przyszłości będziemy mogli się pochwalić nowymi panterami śnieżnymi.
Całkowity koszt inwestycji wyniósł blisko 1 200 000 złotych.